Brittany Backen Haster można określić jako cudowne dziecko. Moja córeczka już mając zaledwie 3 lata znała liczne wersety biblijne i sama śpiewała w kościele. Była pełnym życia energicznym dzieckiem. Kwestia ta uległa zmianie pewnego ranka, gdy usłyszałam dziwny hałas dobiegający z jej pokoju. Początkowo nie wiedziałam nawet, co to jest, później jak to opisać, ale to było jak charczenie osoby, która walczy o oddech. Szybko ją podniosłam i powiedziała: o Boże, dotknij ją. Britney miała napad toniczno-kloniczny. Zabraliśmy ją z mężem do lekarza, który zdiagnozował u niej epilepsję. Ta choroba była mi aż nadto dobrze znana. Wszystko dokładnie rozumiałam, bo sama cierpiałam na padaczkę. Wtedy myślałam, że w jej przypadku będzie dokładnie tak jak u mnie. Dostanie dobrze dobrany lek i wszystko wróci do normy. Jednak okazało się, że nie jest to takie proste. Lekarze dobrali pierwszy lek, jednak skutek był odwrotny od zamierzonego i ataki przybrały na sile. Był to pierwszy z wielu leków. Britney była w takim stanie, że właściwie nie mogła dojść do siebie. Gdy zwracałam się do niej po imieniu, nie reagowała. Przez cały ten czas była nieobecna, jakby przebywała gdzieś indziej. Jestem jej matką i czułam odpowiedzialność. Była ciałem z mojego ciała, żyła kiedyś we mnie, a teraz, gdy tak bardzo potrzebowała pomocy, ja nie mogłam nic zrobić. Obwiniałam siebie, również w modlitwach mówiłam: Panie, to moja wina, bo to ja przekazałam mojej córce tę chorobę. Kolejne 2 lata były dla nas jako rodziców absolutnie wyczerpujące. Czuliśmy się bezsilni duchowo, emocjonalnie, umysłowo i finansowo. Jedna buteleczka lekarstwa kosztowała wtedy $50, a nas nie było już na to stać. Dodatkowo nasza córka wymagała opieki 24 godziny na dobę, gdyż ataki pojawiały się o każdej porze. Konieczne stało się, aby Britney nosiła kask ochronny na głowie, który w razie upadku i nagłego ataku będzie zabezpieczeniem dla jej głowy przed urazem. W tamtym czasie bardzo bliskie stało się dla nas Słowo Boże, bo to właśnie w nim z mężem szukaliśmy schronienia i pociechy. W końcu dostałam obietnicę od Boga z Psalmu 37, wersety 4 i 5. Powiedział tam: rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia Twego serca. Zrozumiałam, że mówi, że mam nie patrzeć na to, co widzę, a na to, co niewidoczne. Chciał, abym mówiła do Niego o moich pragnieniach. Zabrałam Britney do samochodu i pojechałam.
Dojechałam pod szkolne boisko, przy którym się zatrzymałam i powiedziałam: Boże, to jest właśnie to, czego pragnę, aby moja córka wróciła do mnie normalna, dokładnie tak jak te dzieci, które się tutaj bawią. Wiedziałam, że On wtedy odpowiedział, że tak właśnie się stanie. Mimo tej mojej duchowej podróży i wiary lekarze mieli dla mnie zupełnie inne wieści. Moja córka spędziła w szpitalu prawie 3 tygodnie, a oni próbowali wszelkich możliwości. Przeprowadzili badanie fal mózgowych, z którego wysnuli wniosek, że atakowany jest cały mózg. W związku z tym nie było opcji usunięcia fragmentu mózgu czy umieszczenia w nim czegokolwiek. Szukali sposobu, aby jej pomóc, ale musieli mi powiedzieć, że nie możemy nic więcej zrobić. Powiedzieli tacie, żeby wiózł ją do domu w jej łóżeczku, to będzie spokojniejsza. W tym momencie wiedziałam, że jest bliska śmierci. Powiedziałam jednak: ale Panie, to nie jest jej czas. Powiedziałeś, że to uczynisz. Kolejną noc nie zmrużyłam oka i cały czas modliłam się o zdrowie dla córki. Rano Brittany zaczęła mówić. Cały czas powtarzała: Jezus, Jezus. Spojrzałam na nią, w jej oczy, twarz i dostrzegłam, że ona na mnie reaguje. Wcześniej nie było u niej takich reakcji na moją obecność przez około rok. W jedną chwilę wszystko się zmieniło. Nie dość, że moja córka naprawdę na mnie patrzyła, to była w stanie opisać Jezusa. Mówiła o Jego oczach, które były niczym ogień, opowiadała o jasnym świetle i aniołach. Miała zaledwie 5 lat, nic jej nie mówiłam, ale wiedziałam, że ona spotkała Chrystusa. Zabraliśmy jednak Brittany z powrotem do lekarza. Wszyscy w szpitalu byli zdumieni. 2 lekarzy powiedziało coś, co zabrzmiało podobnie i wyjątkowo, że widzą w jej oczach uzdrowienie. Oni wiedzieli, co się stało. Jedna z pielęgniarek od razu powiedziała, że to wyższa moc. Odpowiedziałam, że to prawda, bo to Jezus ją uzdrowił. Kilka miesięcy po tym, jak Brittany została uzdrowiona, zaczęłam mieć bardzo silne bóle głowy. Początkowo mój lekarz przypuszczał, że jest to następstwo stresu, przez jaki przeszłam. Jednak szybko zauważyłam, że bóle głowy nasilają się, gdy biorę moje leki na padaczkę. Mój neurolog wykonał mi badanie EEG i znalazł przyczynę. Powiedział mi o kolejnym cudzie w mojej rodzinie. Okazało się bowiem, że moje fale mózgowe są czyste i mogę odstawić leki, na co chętnie się zgodziłam. Od tego czasu, aż od 18 lat, nie biorę już leków i nie mam żadnych ataków. Moja córka Brittany obecnie jest w koledżu, zdecydowała się studiować psychologię. Do tej pory uwielbia śpiewać w kościele, a co równie ważne, ona pamięta swoje wyjątkowe spotkanie z Jezusem. Mówi, że jaśniała nad nim chwała Boża. Otaczali go aniołowie, którzy znajdowali się przed nim, za nim, po prostu wszędzie.
Doświadczenie tego było po prostu cudowne. Z jej wspomnień wynika, że czuła się w tamtym miejscu spokojna i odprężona. Spotkanie z Jezusem to coś tak wyjątkowego, że nie można tego absolutnie do niczego porównać, przynajmniej z rzeczy, jakie znamy na ziemi. Zapewne nie doświadczę czegoś podobnego w życiu doczesnym. Teraz zarówno ja, jak i moja córka jesteśmy całkowicie zdrowe. Wiem, że otrzymałyśmy zdrowie w darze od Boga i On to czyni i będzie czynił, jeśli prosimy i wierzymy.